Mamy najwyższe w historii wpływy z podatków. Mamy dostęp do tanich zakupów online, aplikacji, wygodnych płatności i mamy też ciągłe życie od pierwszego do pierwszego. Pytanie brzmi, dlaczego większość Polaków niezależnie od zarobków nie potrafi zbudować poduszki finansowej? W tym odcinku nie będę Ci wciskać, że masz przestać pić kawę na mieście. Pokażę Ci konkretne mechanizmy, które trzymają nas za kieszeń. No i co możesz z tym zrobić, bez względu na to, ile masz lat i ile zarabiasz. Cześć, nazywam się Piotr Ochnio i na tym kanale rozmawiamy o finansach, kredytach hipotecznych, nieruchomościach, no i o nawykach, które pomagają ogarnąć domowy budżet i żyć spokojniej. Jeżeli te tematy są Ci bliskie, zostaw subskrypcję i kliknij dzwoneczek. Dla Ciebie to dosłownie sekunda, a dla mnie sygnał, że warto robić te materiały dalej. Lecimy. Numer 1. Brak edukacji finansowej od dziecka. W szkole nauczą Cię daty bitwy pod Grunwaldem, ale nie powiedzą Ci, jak działa procent składany. Dzieci powielają schematy rodziców, a nieświadomość kosztuje każdego miesiąca. Co możesz z tym zrobić? Przeczytaj jedną książkę o finansach rocznie i rozmawiaj o pieniądzach z dziećmi już od najmłodszych lat. 2. Życie ponad stan, bo jakoś to będzie. Raty, chwilówki, karty kredytowe. Wszystko dostępne od ręki. Działa? Działa. Do czasu. Potem zostaje życie od wypłaty do wypłaty i wieczny stres. Co możesz z tym zrobić? Ustal miesięczny limit wydatków na zachcianki, na przykład 500 zł i trzymaj się go jak świętości. Potrzebujesz motywacji? Zobacz, ile czasu, pieniędzy i przestrzeni w swoim domu straciłeś w ostatnim miesiącu. To irytujące, prawda? Pomyśl o tym przed następnym kliknięciem kup teraz. Brak nawyku odkładania, nawet drobnych kwot. Nie chodzi o to, żebyś odkładał tysiące, chodzi o system. Jeżeli nie odłożysz tysiąca, nie odłożysz też 100 tysięcy. To ta sama decyzja, tylko inna liczba. Co możesz zrobić? Ustaw zlecenie stałe na 5-10% wypłaty, które automatycznie pójdzie na konto oszczędnościowe. Badania Amerykańskiego Towarzystwa Psychologicznego z 2020 roku pokazują, że ludzie, którzy automatycznie odkładają część dochodu zaraz po otrzymaniu wypłaty, od 5 do 15%, nie deklarują spadku jakości życia ani wzrostu stresu. Wręcz przeciwnie, mają większe poczucie sprawczości i mniejsze obawy o przyszłość. Zmniejszenie konsumpcji o 10% nie było dla badanych zauważalne po miesiącu, ale zwiększyło ich poczucie bezpieczeństwa. To tak zwany efekt asymilacji wydatków. Jeżeli oszczędności są zautomatyzowane i znikają z konta, zanim pojawią się w portfelu, ludzie nie odczuwają ich braku. Oznacza to, że jeżeli nie widzisz tych pieniędzy, nie masz poczucia, że coś tracisz. 4. Pieniądze traktujemy emocjonalnie, nie strategicznie. Zasłużyłem, należy mi się, poprawię sobie humor. Tylko że portfel nie działa jak emocjonalna apteczka. Strategia zawsze wygrywa z impulsem. Co możesz zrobić? Wprowadź zasadę 24 godzin. Każda większa decyzja zakupowa musi odczekać dobę. 5. Nie wiemy, ile wydajemy i gdzie uciekają pieniądze. Nie wiem, na co to poszło. To najczęstsze zdanie przy pustym koncie. A pieniądze nie znikają, po prostu wypuszczamy je bokiem. Co z tym możesz zrobić? Przez 30 dni zapisuj wszystkie wydatki. Ręcznie, w apce albo w Excelu. Przejrzysz to, zrozumiesz wszystko. 6. Płacimy za wygodę.
Bez refleksji. Wszystko tu i teraz. Glovo, Uber, dostawy, kawa na wynos, wygoda kosztuje. I często to nie są drobne kwoty, tylko sumy, które zjadają ci budżet co miesiąc. A co z tym zrobić? Tygodniowy eksperyment. Zero wygody. Wszystko robisz samodzielnie i ręcznie. Zobaczysz, co naprawdę jest ci potrzebne. Nie czytamy umów i nie znamy kosztów stałych. Ubezpieczenia, subskrypcje, opłaty, które same się ściągają. Płacimy, bo tak wyszło, a to są setki złotych. Rocznie, czasami nawet miesięcznie. Za nic. Co możesz zrobić? Raz na kwartał przeglądaj wyciąg bankowy i anuluj wszystkie niepotrzebne subskrypcje. Kolejno, boimy się mówić o pieniądzach, nawet w związkach. Brak rozmów równa się brak planu, a brak planu równa się finansowy chaos. Związek bez budżetu to jak statek bez steru. Co możesz zrobić? Umawiaj się z partnerem raz w miesiącu na 20-minutową rozmowę o finansach. Przy kawie, bez napięcia. Nie mamy celu finansowego, tylko cele zakupowe. Nowy telefon, wakacje, samochód. Ale czy masz cel, ile chcesz mieć oszczędności? Na przykład za rok? Nie? To właśnie dlatego pieniądze uciekają. I co z tym zrobić? Zapisz konkretny cel finansowy, zapisz kwotę, datę i po co. To podnosi motywację o 300%. Nie rozumiemy, czym są złe długi. Dług na rozwój w miarę okej. Długi na zachcianki problem. Telewizor na raty, który już nie działa, a ty jeszcze go spłacasz? To właśnie jest to. Co możesz zrobić? Spisz wszystkie zobowiązania. Oznacz te, które przynoszą ci wartość, a które nie przynoszą ci żadnej wartości. I skup się na ich spłacie. Nie uczymy dzieci wartości pieniądza, dajemy wszystko, bez wysiłku, bez rozmowy, a potem dziecko myśli, że pieniądze po prostu są. Co możesz zrobić? Dawaj dziecku kieszonkowe, ale za konkretne obowiązki, a nie po prostu, bo tak. Nie korzystam z pomocy ekspertów, bo sam dam radę, a potem latami tkwimy w tym samym miejscu. Co możesz zrobić? Umów się raz w roku na konsultację z doradcą finansowym, kredytowym, podatkowym. Koszt? Okej, czasami jest, ale zwróci się szybciej niż myślisz. Wartość nie do przecenienia. Wydaje nam się, że więcej pieniędzy rozwiąże każdy nasz problem, ale problem w tym, że zazwyczaj wygląda to w ten sposób, że więcej zarabiam i więcej wydaję. To nie są temu zarobki winne, tylko brak systemu. Co z tym możesz zrobić? Przy każdej podwyżce połowę odkładaj, połowę możesz wydawać. Prosta zasada, duży efekt. Nie mamy planu awaryjnego. Choroba, wypadek, strata pracy i dramat, bo wszystko było na styk. Zacznij budować poduszkę bezpieczeństwa. Celem są 3 miesiące życia, co najmniej, nawet jeżeli startujesz od 50 zł miesięcznie. I finalnie nie umiemy powiedzieć sobie nie. Raz się żyje. Promocja. Znajomi kupili, ja też chcę. Ale jeśli nie umiesz sobie odmówić, finanse będą ci uciekać zawsze. Przed zakupem zadaj sobie jedno pytanie. Czy naprawdę tego potrzebuję? Najlepiej na głos. Jeżeli masz wątpliwości, nie kupuj. Podsumowując, to nie zarobki są problemem, to brak nawyków, brak świadomości i brak planu. Dlatego nawet dobrze zarabiający Polacy żyją od pierwszego do pierwszego. Ale ty możesz to zmienić. Zacznij od jednego punktu, jednej decyzji. Dziś. A jeżeli chcesz uporządkować swoje finanse, przygotowałem dla ciebie darmowy PDF z checklistą i planem działania. Link znajdziesz w opisie pod tym filmem. I pamiętaj, to nie zarobki są problemem, to brak nawyków, brak świadomości I brak planu. Badania pokazują, że ponad 60% Polaków nie posiada żadnych oszczędności. To nie kwestia poziomu dochodów, tylko poziomu dyscypliny. Kluczem nie jest zarabianie więcej pieniędzy, tylko wydawanie mądrzej. Właśnie dlatego zwróć uwagę na minimalizm finansowy, czyli życie mniej skomplikowane z większą kontrolą nad wydatkami, z priorytetem na wolność, a nie posiadanie. Minimalizm to nie rezygnacja z komfortu. To świadomy wybór tego, co naprawdę potrzebne i odrzucenie reszty. To nie pieniądze robią różnicę, tylko to, co z nimi zrobisz. Piotr Ochnio, Słowo o biznesie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.